Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj będzie malutka informacja na temat ludzi na Pinewoodzie. Omówimy dzisiaj e, informacje dotyczące przestrzegania przepisów moich, oczywiście wyimaginowanych. Numer jeden. Słuchaj się mnie, a będziesz idealny. Pamiętaj, to co mówię w moich odcinkach jest stuprocentową prawdą. Tak naprawdę możesz, musisz jechać y, dziesięć na godzinę i pięćdziesiąt na godzinę, mimo że jest ograniczenie do stu dziesięciu i każdy mi to powiedział. Ale ja uważam, że tak nie jest. No bo jak się jedzie szybciej, to się wywalisz. Co z tego, że to nieprawda. Numer dwa. Pamiętaj, aby wiedzieć, że jak nie przestrzegasz przepisów, to wtedy zostajesz zabity. Zabity, bo nie przestrzegasz przepisów. Nie, nie dałeś pierwszeństwa, bo ustąpiłeś jego. No, no rozumiesz, no. Numer trzy. Trzy jak trója z matematyki, jaką ja mam. Okej, mój numer trzy to jest, że są y, pociągi osobowe, dostawce i coś tam, coś tam. Pamiętaj także, że nie przyjmuję żadnej krytyki z moją stronę. Każda krytyka jest u mnie uważana jako atak i gdy nie mam argumentów, daję argument, że nie, bo nie, ale ja tak umiem, coś tego typu. No więc tak, to chyba będzie na tyle, chyba że sobie coś przypomnę. Hmm, a no tak, wiadomość do Michała Dżeja. Nie kopiej mini miniaturek, bo, bo cię zgłoszę, no w ogóle, no, nie, no, no zgłoszę cię. No jeszcze chciałam powiedzieć, że no ja przypomniało mi się, że się nie uczę na swoich błędach, bo ja się uważam za tego najlepszego, wiecie, no chyba zrozumiecie, jestem ten najlepszy, co ma wszystko gdzieś i, i uważam, że mi się należy wszystko. No, więc to chyba na tyle. Tutaj chciałbym wam dziękować za wasze lajki i suby. Pamiętajcie, że na sto subów wybuchamy cargo B A. No, no, co z tego, że tutaj mówię na żeby nie wybuchać, ale ja mogę. No, no to chyba na tyle, no. No to widzimy się w następnym odcinku Stopcham. No, no, elo, elo, o. Hej, witajcie, z tej strony Michal J. Dzisiaj będziemy oglądać naszego, no już klasycznie, Lamaska Pinewooda. To, jak to powiedzieć, dzisiaj będzie się działo dużo, więc zalecam wam Rozsiądźcie się wygodnie i gotujcie się mentalnie na to, co usłyszycie za chwilę, bo najwyraźniej do Lamazka i Pan Pinewooda nie docierają informacje, jakie próbujemy przekazać, więc yy, zapraszam do oglądania. O, tutaj mam jego odcinek. Chomiczku, zostań tutaj, zaczynamy.
Witam was wszystkich na Pinewoodzie, na poradniku kolejnym i dzisiaj wam pokażę, jak będziemy ścigać kierowców yy, pociągów, czy będą przekraczać prędkość albo będą przez czerwone światła jeździć. Yy, jakie są wymagania? Wymagania są takie, że musicie mieć
Jezu, już tutaj zarwa taki cringe, takie... Nie wiem, czy nadal cringe. Po prostu jest bardzo mi przykro, że jego, moje odcinki, że już nagrałem na niego pięć odcinków, ale żaden, żadne do tego nie przemawiają, co nie?
bardzo dużo doświadczenia policyjnych, no i yy, pociągowych, bym powiedział.
No i mam nadzieję, że wam się intro podobało. <laughs>
Yy, musicie też mieć bardzo dużo zaangażowania, no i, no i trzeba, no i
Właśnie sobie mikrofon poprawił, bo on tak, tak, tak gadał. No, dzisiaj będzie stop ham. Tak jakby miał pączki w ustach.
trzeba po prostu yy, dużo pracować jako kierowca, bombowca, no i, no i policja.
O, co?
Policja dużo pracować jako kierowca, bombowca, no i, no i policja.
Co?
Jak policja
Co powiedział kierowca bombowca? O co mu chodziło tutaj?
to może, nie wiem, dziesięć razy w tygodniu, o. Dobra, co będzie nam potrzebne? Na pewno będzie speed coil, aby się poruszać szybciej. U F O, w sumie nie wiem, ale może być potrzebne.
<laughs>
Pistolet, aby mierzyć prędkość i, i się chronić.
Jezus, i znowu on gada o tych pistoletach, że one mierzą prędkość. Ale, ale czuję się zażenowany tym wszystkim. Żal kropka p l dosłownie, no. Ja nie wytrzymam, naprawdę. Lamazek Pajnu, czemu robisz mi takie rzeczy? Ja, ja nie chcę mieć... Już mnie nie chcę siebie nagrywać odcinków, ale jak widzę, co ty mówisz, to mi się po prostu... No... Szok, rozpacz, niedowierzanie. Tak można na nazwać te twoje od pseudo-odcinki.
No i też strzelać do ludzi.
No, strzelaj do ludzi jako policjant.
Oj, coś mi się tu przybliżyło. Oj, sorki, przestrzeliłem trochę coś. To się sam kliknęło. No i jetpack może też być potrzebny. Rocket Launcher, podpalarnię, no i Gravity Coil. To już są wymagane rzeczy. Chociaż bym powiedział, że U F O może nie być.
A, jeszcze. Yy, bo ostatnio mm, miałeś do mnie problem, że kopiuję od ciebie miniaturki. Yy, jakby ci to powiedzieć? Czekajcie, może tutaj pokażę wam mój kanał, bo tutaj trzeba tutaj pokazać. Tesco, reklamy z Tesco, życie możecie sobie...
Dobrze, ja się pogubiłem tutaj na nagraniu, więc nagrywam to jeszcze raz. Yy, Lamazek Pinewood. Oskarżasz mnie o kopiowanie miniaturek. Teraz definicja ko- y, słowa kopiowanie. Czyli rzeżnięcie wszystkiego co do jednego. Po pierwsze, nie masz stuprocentowej pewności, że to jest, jest twoja miniaturka. Każdy mógł sobie zrobić takiego screenshota. Po drugie, nie dałeś mi, nie wysłałeś mi nadal licencji, a jak sobie napiszesz y, Lamazek Pinewood prawa nie łamać, nie znaczy, że masz licencję. Po trzecie, yy, nawet jakbym w pewnym sensie inspirował się twoją miniaturką, to używam ją w celach, yy, ja używam prawa cytatu, w celach humorystycznych. Tyle mam do powiedzenia i lecimy dalej.
Tak zbyt wymagane. Y, Co jeszcze będzie potrzebne? Musicie zmienić rangę na security, czyli jak to zmieniamy?
Dobra, już, dobra, już kończ.
Security i wykrzyknik. Będę wybuchać pociąg już w Cargo B jeden A. Więc warto też dowiedzieć się informacji o, o ruchu drogowym. O kurde, ale, ale światła zabrakło. Yy, dobra. Właśnie to teraz wam powiem, gdzie będziemy ścigać ludzi.
Jak ty chcesz ścigać ludzi na pociągu? Pff, głupie.
Ścigać będziemy ludzi, gdy, yy, gdy po prostu pociąg przejedzie na czerwonym świetle, albo nie da mu pierwszeństwa, albo, yy, albo będzie jechał za szybko. Kierowcy mogą jechać maksymalnie dziewięćdziesiąt, więc jeżeli ktoś
Mm, Lamazek. Czemu mi to robisz? Czemu to robisz? Ja naprawdę. Jakie dziewięćdziesiąt? To by było dwadzieścia pięć, pięćdziesiąt, siedemdziesiąt pięć, siedemdziesiąt. Weź się ogarnij już. Mamy sto dziesięć ograniczeń dla każdego typu pociągu. To się już naprawdę rodzi, to się głupio robi, nie wiem. Ogarnij się, bo chyba rozumiesz, nie wiem, w ogóle. Tutaj macie screenshota, że, że on miał przeprosić za w następnym odcinku za swoje wyimaginowane przepisy. I szerzenie fake, fake przepisów, no wyimaginował sobie i wciska je każdemu i ja nie mogę, naprawdę. To jest głupie już. Ogarnij się, bo ja już nie wytrzymuję już tutaj. Jak ja to oglądam, to po prostu mi się zatrzeci, co mi się chce w zasadzie, no ja czuję taki... No, no i mu mówię, jak mu chcę, ja mu chcę pomóc, chcę, aby się ogarnął, ale nie no, on ma to gdzie wszystko, to co widzowie mu piszą, co nie, to takie głupie jest.
będzie jechał na przykład więcej niż dziewięćdziesiąt pięć, to będziemy, będziemy go ścigać, bo to jest niezgodne z przepisami i go zabić oczywiście.
dziewięćdziesiąt a dziewięćdziesiąt pięć. I tak będziesz go ścigał na pociągu. No, zabić go, <laughs> oczywiście, no to jest też oczywistość. Nie zabijamy, dlatego że nie przestrzega przepisów. Jeżeli irytuje ludzi, że na przykład zatrzymuje się na torach, coś tam, nie wiem, coś takiego, zatrzymuje się na torach co chwilę, lata se U F O, tak jak ty na przykład, to ciebie akurat, to akurat trzeba zabić w takim aspekcie, no.
Yy, policja może łamać przepisy, bo policja Nie dostaje mandatu za przekroczenie prędkości, gdy go
O ja pier... Ja pier... Ja pierdzielę. Znaczy, bo <laughs> policja jest bezkarna, co nie? A powiem ci tak, powiem ci tak, że wiele ludzi, e, policja często się myli. U mnie też się zmyliła. Jeżdżę na hulajnodze elektrycznej i kiedyś e, postanowiła mnie zatrzymać i wiesz co mi powiedziała? Że, e, że ja nie mam uprawnień do jeżdżenia na tym pojeździe. I wiesz co, wiesz co? Oni się mylili. Myli, mylili się, bo według y, prawa, które w, weszło od pierwszego, to było od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, kierujący, por, y, kierujący hulajnogą musi mieć, y, jeżeli nie ma skończonych osiemnastu lat, czyli ja nie mam jeszcze, y, musi mieć kartę rowerową. Ja ją miałem, miałem kartę rowerową, więc widzisz, policja się też myli. To jest po prostu idiotyczne, co ty mówisz? Gadasz mi o zgłoszeniu, a tutaj to, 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 to fake newsy, to nie wiem. Głupie, to jakieś... Nie no, nie mogę, no. Widzowie, weźmy mu, weźmy, nie wiem jak do niego przemówić. Weź, proszę. Jak to oglądasz. Ogarnij się wreszcie i, i wreszcie porozmawiaj ze mną na Discordzie. Bardzo cię o to proszę. Pogadamy, wyjaśnimy te sprawy. Wytłumaczę ci, bo już mi się naprawdę, już muszę ciągle ciebie odcinki nagrywać, już po prostu mam coś z tego mam content, ale już mi się, już mi się tak jak, tak jak Dawida Czecha, jak oglądasz dużo Dawida Czecha, to, to, to już się tak, mm, no, wiesz.
go ściga. To jest akurat prawda, więc możecie jechać y, do stu piętnastu. Jeżeli będzie
Nie no, nie mogę z nim, nie mogę, już, już wam mówiłem, że policja nie może łamać przepisów, więc y, poproszę tutaj o, y, te słowa są po prostu, po prostu głupie i idiotyczne. Fejki, fake newsy, wyjema-, wyimaginowane kolejne jego słowo.
przyspieszy ta kierowca, to będziecie też mogli jechać szybciej. Ale do sto, stu pięćdziesięciu, bo wtedy to już się możecie y, wywalić. Y,
pięćdziesiąt. Do stu pięćdziesięciu, po stu, do stu dziesięciu się już wywalasz.
y, teraz wam pokażę, gdzie jest pierwszeństwo. Pierwszeństwo y, mają oto te pociągi. Mają oto te pociągi y, pierwszeństwo.
Ej, a tak w sumie to jakby nie, nie mamy pewności, które tu mają pierwszeństwo pociągi, ponieważ nie ma żadnego informacji o znaku, ale ludzie rzeczywiście często puszczają je, ale tutaj akurat nie ma. Tutaj jest błędna informacja, kolejna.
Więc jeżeli ten pociąg nie przepuszcza pierwszeństwa, albo wykolei pociąg, to będziemy go
Co to... Co ty... Co ty mówisz? Co ty mówisz? Ty chcesz ścigać za pomocą klaksona? Definic-, mam ci dać definicję ścigania? Czekaj, a no sprawdźmy definicję. Definicja pościgu. O. O, widzisz? Tak, pościg to natarcie na wycofującego się przeciwnika. A ty, a ty mówisz, y, a ty mówisz, że trąbiąc, ty go ścigasz. Okej, dobra, spoko, pościg ścigasz, okej.
Będziemy nawalać z tego horna i to znaczy, że będziemy go ścigać.
No, bo ty twoje w-, kolejne wy-, wyimaginowane y, znaki, kurde, Zodiaku może.
Yy, zanim odjedziemy, to, to chciałbym wam powiedzieć, że, że nie zawsze możecie mieć taki panel, że, że na przykład jak odpalicie pistolet, to ja mam tu włączone, ile on jedzie. To mój pociąg jedzie zero, wiadomo, prawda? A teraz on jedzie, tak tutaj wskażę, dwadzieścia siedem. No tak, taki panel jest.
No.
Teraz on jedzie, tak tutaj wskażę, dwadzieścia siedem. No tak, taki panel jest, tylko że tak tutaj wskażę,
No. Ja jestem, jestem zorientowany, o czym on.
dwadzieścia siedem,
Przecież tu nie ma żadnego panelu. Czekaj, jeszcze raz sprawdzimy.
prawda? A teraz on jedzie, tak tutaj wskażę,
Bo nie rozumiem. Czekaj, zobaczmy, no. Weźmy to, zwolnijmy sobie maksymalnie. I gdzie on ma ten panel? Sorry, no czy, czy tutaj ma ten, ale to jest Control Traffic.
dwadzieścia.
Nie wiem, nie wiem, on ma...
No
On sobie wyimaginował kolejne, nie wiem, jakieś kurde panele fotowoltaiczne.
tak, taki panel jest, tylko że, że
Nie ma żadnego panelu, o czym ty gadasz?
po prostu yy, musi wam, musicie zapytać się ownera
No, Ownera, no, Ownera się zapytam, no, Ownera, no, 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 Ownera, halo, Owner, gdzie jest panel? W pistoleciku, karabinku, no, nie, no. Karabin maszynowy służy do strzelania, a nie mierzenia prędkości.
yy, Pinewooda. Nie wiem, gdzie to się pyta, ale już zapomniałem nawet, bo już to dawno grałem w Pinewood. Więc na pewno gdzieś dostaniecie ten panel. Musicie się tylko go zapytać.
No i tyle. Yy, pojedziemy sobie. Pojedziemy sobie. Tylko że będzie mały problem, bo tam yy, pociąg się spalił
Aha, no też przekroczyłem swoją prędkość, którą sobie wyimaginowałeś. Okej, spoko.
kompletnie i będziemy musieli uratować tą sytuację. Ja już trochę tu... Ile, ile już ten odcinek się nagrywa? sześć minut już. Dobra, okej. Dobra, ile mamy stopni?
S no użyj S-stopu, co ty robisz? S to może dane... Nie no.
To jeszcze mamy czas.
No bardzo dobrze, że ci tu zabił ten pociąg.
Jak ja się
Za tą, za tą głupotę, co ty mówisz, to rzeczywiście powinien ci zabić pociąg. Nie wiem, przecież jakąś kurde, e, wiem, wiem, yy, w ogóle, jak się nazywa Deutschland?
przejechałem, kurde? Ja przecież byłem tutaj, a pociąg był tu. Nie rozumiem, co tu się stało. Yy, zrąbana gra.
Deutschland, Deutschland, über alles, über alles, über Welt, auf der Heide.
Tak jest akurat. Więc, yy, więc się nie ma czego przejmować. Pojedziemy jednak z dostawczym, bo dostawczym się yy, yy, ba bardzo dużo. Więc yy, tu widzicie. Yy, dobra. Oj, kur kurde, ja włączy włączyłem pistolet. Odpala mi się czy nie? My możemy już sobie jechać, bo, bo on zanim zrespawni, to jeszcze pojadę.
No i znowu nie przestrzegaj swoich przepisów. Będę się teraz czepiał każdej twojego aspektu. Masz znak stop. Tutaj macie definicję znaku stop. No i sobie przeczytajcie. I chyba i on się poruszył, tu ma obowiązek zatrzymania się, on się nie zatrzymał.
Yy, dobra, okej. Okay. Yy, zaraz wam pokażę, kto ma pierwszeństwo. Jaki pociąg. Dobra, okej. Możemy sobie jechać. Ale chciałbym ten pościg zrobić. Jak to by wyglądało.
Jaki pościg.
Nie no, do... O, dobra, udało się. Ty co stoisz? Co
Ty też często stałeś, już przypominam tobie, że w twoim poprzednim odcinku też stałeś się czepiałeś.
stoisz na torze? Nie rozumiem ich. A ten Zara jeden, dwa, trzy, cztery, pięć B nie jest do tora.
No, stwarza ci na pociąg, bo chciała się doje dojechać gdzieś.
A w ogóle, dobra, ugasiłem ja, znaczy wywaliłem ten pożar. No ja cię jeszcze pojechałem tamtą...
S.
No co ty robisz?
No, to idealny re refleks.
I to już właśnie będzie pościg.
Jaki pościg! Zobaczmy na to.
Pojechałem tam...
Zobaczmy na to.
Wywaliłem ten pożar.
Teraz przypomnijmy sobie, co mówił w swoim odcinku ma to, jak prawidłowo jeździć, czy coś tam. Przypomnijmy sobie to.
Już tutaj dwadzieścia, ponieważ może ktoś już chce zrespawnować pociąg, a ja nawet nie, nieraz jeździłem siedemdziesiąt i ktoś se pociąg zrespawnował.
Tam, przypomnijmy sobie to.
Mam nadzieję, że sobie przypomnieliście, że tutaj było fajnie pokazane. Tutaj i... Chłopie. Jeżeli, że wyimaginowałeś swoje przepisy, że swoich wyimaginowanych przepisów nie chcesz przestrzegać. Zresztą nawet tu nie ma żadnego przepisu o tym mówiącym, że, że on tu cokolwiek załączy, po prostu pociąg zrespił. I tyle. I tyle, on sobie pociąg po prostu zrespił. Dobra, idziemy dalej. Nie, nie, to jest głupota, to jest, on jest gufiak, gufiak, gu, gufiach, gufiak, gufiach. <laughs>
No ja cię jeszcze pojechałem tamtą... No co ty robisz? I to już właśnie będzie pościg.
Ale pociąg się naprawił.
Dobra, jeżeli to wam nie uda, to musicie mieć podpalarnię i podpalacie właśnie pociąg. I to już się nazywa pościg.
To się przecież nie zawsze pociąg, tylko podpalanie pociągu.
Dobra, no i żeśmy już mu podpalili pociąg.
Today's security code is five forty-one eighteen.
To już był pierwszy pościg. Ty co robisz?
Aha, okej, zostawił pociąg, a później się czepia, że chłop mu zabrał. No dobra, no, skupię, no jest gufiak to jest gufiak, jest ten odcinek, nie mam już, już, już naprawdę jest taki zacofany, ja mu, my tyle razy mu mówiliśmy o tym, on nie wiem, on nadal swoje, ale nie dość, że wyimaginowane przepisy ma swoje, to jeszcze dodatkowo ich nie przestrzega i zabija wszystkich. Nie wiem, chamstwo, żelastwo i można powiedzieć, że debilizm jest tutaj w tym odcinku.
Dobra, podpalam tak samo, bo jeżeli ktoś zabiera wam pociąg policyjny,
Tak, to jest pociąg, to jest pociąg dostawcy. Dostaw, dostawczy.
dostawczy albo ten y, osobowy,
No przecież powiedział, że to policja, to jest dostawczy.
to to po prostu yy, też yy, musicie go zastrzelić.
Don't forget, today is pizza day. So head to the
Nie musimy. Jeszcze człowiek normalnie komunistą prawdziwym, dziękuję.
cafeteria to grab the pork slice.
A ten, co odwalił, to ten gościu, kurde.
Zostaw, zostaw tego chłopa.
Mam go zabić.
Nic nie zrobił. Znaczy nie, dobra, zrobił. Ale to nie zmienia faktu, że masz go zabijać. To nie możesz go zabijać, że to, że nie przestrzegał przepisów, nie jest taki idealny jak ty.
Nie. Dobra, na razie odpuśćmy sobie.
O, to dobrze.
Nie będę go zabijać. A ten, co on zrobił? On jedzie tym. Mandat, mandacik będzie za to.
Za co mandacik?
Dobra.
Za co mandacik ma dostać? Nie, to jest głupie, to jest idiotyczne, ten odcinek to taki wielki naprawdę debilizm.
Słuchajcie, nie wiem, czy jak ja robiłem ten pościg, to ja się wyciszyłem na chwilę. Ale, ale musiałem się skupić, niestety. Więc to się nazywa pościg. I
O, pościg chyba, chodzenie po pociągu.
teraz wam pokażę, gdzie jest pierwszeństwo, gdy już yy, zespełnicie pociąg. Wam pokażę, gdzie to jest, gdzie jest, kto ma pierwszeństwo. Yy, pierwszeństwo mają yy, te pociągi, gdzie, gdzie teraz idę, tak?
Mhm, wow, no wow, no wow, no wow, ciągle o tym powtarzasz.
Więc yy, tamte te pociągi, które tam...
Dobra. Skończył?
Witam was wszystkich.
Nie.
Jeżeli coś się dowiedzieliście, to zostawcie suba i lajka. Jak się nie dowiedzieliście, no to też możecie zostawić suba i lajka, bo na sto subów będę wybuchać Cargo B jeden A.
Nie, nie. Ten odcinek, ten odcinek jest taki sam jak twoje inne odcinki, czyli jest, kurde, Chams, no nie, nie, nie chamski, debilistyczny, bo tutaj jest debilizm i, i, i ewidentnie idiotyzm, swoje, nie wiem, wyimaginowane przepisy, nie, przestrze- nie przestrzegaj ich, sami się czepiasz ludzi, zabijasz ich, nie wiem, no, wyimaginowane policjanci, nie wiem, chłopie, weź już, bo ja cię mam już dość serdecznie, czepiasz się mnie o coś, a sam jesteś tutaj gorszy. Okej, spoko, to jest po prostu... Yy, czepiaj się, ale jak popraw się najpierw ty, bo nie wiem, nadal nie umiesz się poprawić. Troszkę mniej mówisz debil i ham, ale no dobra już, przynajmniej na po- to, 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 to się poprawiłeś, ale to nie zmienia faktu, że teraz jest, powiem szczerze, że trochę no tak gorzej, bo teraz właśnie sobie jakoś nie, wyjam- nie wyimaginowałeś swoich przepisów, teraz już sobie wyimaginowałeś, tam chciałeś przeprosić, obiecywałeś, tam pisałeś, no nie wiem, chłopie. W, ta, w tym niestety niemiłym akcencie kończymy ten dzisiejszy odcinek. Nie wiem, co tutaj robić w sensie nim. Próbuję, zobaczymy, może mi się uda z nim skontaktować, mam nadzieję, że się uda. Lamazekpinewood. Ym, no co ja ci mam powiedzieć? No nic w sumie, no. Po prostu ten, te twoje odcinki aktualnie są strasznie wyimaginowane, wciskające gówno i tyle, no. Nie wiem, wciskasz, jesteś jakimś Arabem, no. Kurde. Eee, zresztą opis znowu jakiś dziwny jest, że ten film jeszcze raz w humorystycznych, a później pisze, że jest w pomocnych, to nie wiem w końcu. Jest na poważnie, czy nie na poważnie. Więc widzimy się w następnym odcinku i cześć!